Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego miasta w Minecraft. Odcinek ten miał się pojawić nieco wcześniej, ale wystąpiły pewne komplikacje i niestety sam się zdziwiłem, że nie miałem po prostu czasu nagrać to w tym czasie, kiedy zaplanowałem, dlatego z małym opóźnieniem mamy dzisiaj odcinek halloweenowy. Na ten odcinek halloweenowy przygotowałem dla was coś specjalnego. Przygotowałem dla was nawiedzony dom. Ale zanim przejdę do głównego tematu, chciałbym poruszyć parę kwestii odnośnie mojego miasta w Minecraft, kiedy będą pojawiać się odcinki, a mianowicie postanowiłem, że postaram się, żeby to było przynajmniej raz w miesiącu. Ten uznam jeszcze za październikowy, jako że to odcinek Halloween i miał się on ukazać faktycznie w ostatni dzień października, więc ten uznam jeszcze za październikowy i postaram się wrzucić coś w listopadzie. Prawdopodobnie będzie to z końcem listopada. Co więcej, chciałbym poinformować Was o pewnej kwestii. Jest to sprawa Bartka. Być może część z Was to widziała, być może część jeszcze nie. Aczkolwiek na mojego YouTube'a, na mój kanał wrzuciłem filmik Pomagamy Bartkowi. Nie będę tutaj tłumaczył, na czym polega ta cała akcja, ale proszę Was bardzo, żebyście zajrzeli chociaż, udostępnili film, tam jest link do wydarzenia na Facebooku, żebyście wzięli udział w tym wydarzeniu, nawet jeżeli nie możecie pomóc finansowo, to po prostu udostępnijcie to i przekażcie dalej. Taka wielka prośba ode mnie. I kolejna kwestia, ale to już chyba zrobię z tym też osobny filmik, bo czasem mnie wkurza takie zachowanie widzów. Zauważyłem u jednego, że wszedł na inną moją serię, powiedział, że czeka na Minecrafta i automatycznie zminusował wszystkie filmy z innej serii. No jeżeli się nie może doczekać, no to trudno, musisz uszanować, że ja również robię inne rzeczy, które trafiają do trochę innego grona moich widzów, być może mniejszego, ale mimo wszystko nie mam czasu, żeby ciągle coś budować i wrzucać, a o tym już kiedyś wspominałem. I przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka. Jest to ten nawiedzony dom, który widzicie w oddali. Nie jest tutaj dużo do opowiadania, bo jest to po prostu stary, opuszczony dom, ale coś postaram się wam opowiedzieć. Jak widać, porozrzucane halloweenowe dynie, część się świeci, część nie, na domie jest dużo pajęczyn. Widzimy jakąś zjawę w oknie, która przygląda się miastu.
Mamy tutaj taras, to jest taki typowy, straszny dom, jaki można spotkać w filmach, tudzież bajkach, do którego włażą dzieciaki zawsze. Boją się, wysyłają zazwyczaj jednego kozła ofiarnego, który wchodzi do tego domu. Tutaj mamy salon, również widzicie różne głowy szkieletów, pajęczyny się tutaj znajdują, w zasadzie w każdym pomieszczeniu. Tak jak wspomniałem, dom jest stary, dom jest opuszczony. Mamy kuchnię z jadalnią. I tutaj taka sytuacja, że ten dom jest po prostu w części zniszczony, ponieważ był wybuch. Nie pytajcie czemu, taka była moja koncepcja i tak, w taki sposób to przedstawiłem. Tu mamy jeszcze jeden pokój, również rozwalony jak cała ta część tylnia budynku. Wchodzimy na górę, mamy jeszcze piętro, tu też trzeba uważać, żeby nie spaść. Mamy też jakąś sypialnię. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejny pokój z pajęczynami i z tą naszą zjawą w oknie. Dużo pajęczyn, dużo, dużo pajęczyn. Jeszcze mamy pokój, ale nam rozwaliło do niego drzwi. Chyba się tam nie dostaniemy w żaden sposób. Ale mamy jeszcze tutaj sekretny pokój, w którym aktualnie nie ma nic. Planowałem tutaj zrobić jakiś spawner, ale mi się nie udało. Potwory znikały, tak samo jak to działo się w moim zoo. Więc niestety plan się nie powiódł. No, zaczyna się robić jasno, a przy dobrym oświetleniu ten dom już nie ma takiego swojego strasznego uroku, jak to było w przypadku nocy. Dlatego to odpowiednia pora, aby zakończyć takim optymistycznym akcentem ten odcinek. Czyli tak jak wspominałem, pod koniec listopada możecie się spodziewać kolejnego odcinka. Będę starał się je dodawać raz w miesiącu, seriale co drugi tydzień. I póki co to wszystko, jeśli chodzi o moje serie, ponieważ jak wspomniałem, nie mam czasu budować, teraz mam dużo rzeczy na głowie, dlatego taka, a nie inna decyzja, taka, a nie inna koncepcja u mnie się zrodziła. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i będziecie dalej oglądać mój kanał. Zachęcam do dania łapki w górę, komentarzy oraz również zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na dziś ode mnie to wszystko. Dzięki, do usłyszenia. Cześć.